Passat B sześć. Dzień dobry. Proszę pana, e, tak jak mówiłem wczoraj, e, to łożysko z lewej strony z tyłu jest wymienione, bo to ono huczało. E, natomiast teraz e, sprawdzamy ten spryskiwacz i pompka u pana jest spalona. Także jadę właśnie po pompkę nową. E, natomiast po przejrzeniu samochodu, e, bo prosił pan również o przegląd, e, to tak, olej z filtrami jest do wymiany, e, bo minął rok e, od e, ostatniej wymiany. E, Jeśli chodzi o zawieszenie, łączniki stabilizatora z tyłu e, mają luzy. Mm, W zawieszeniu to jest wszystko. Poza tym są wycieki z turbosprężarki. Przewody pod turbo są mokre. Nie jest jakaś tragedia, że tam się leje, ale są mokre. By trzeba było to umyć i zobaczyć dokładnie skąd, by trzeba było sprawdzić luz na sprężarce. Jeśli pan chce to sprawdzać, to proszę dać znać. Yy, Kolejna rzecz, wkład lusterka zewnętrznego lewego lata sobie. Yy, Jeśli pan chce, to możemy sprawdzić, o co chodzi, czy tam są powyłamywane jakieś mocowania, yy, czy to z jakiegoś innego powodu. Yy, I hamulce do przejrzenia. Yy, Z przodu yy, koła dosyć duże opory toczenia. Yy, Trzeba zdemontować zaciski i zobaczyć, yy, co tam się dzieje. Natomiast widać z zewnątrz, że jest korozja i nie wiem, czy są troszkę słabiej te hamulce używane, bo się zbiera nalot korozji. Yy, dlatego zdemontujemy zaciski, zobaczymy, czy zaciski pracują poprawnie, czy klocki pracują poprawnie w jarzmach. Yy, jeśli nie, jeśli z powodu korozji tutaj ten klocek na przykład się zblokował, to jarzma będą do zdemontowania i do wypiaskowania, żeby to wszystko pracowało. Ale jeśli na przykład przywrócimy poprawną pracę zacisków i klocków hamulcowych, to trzeba będzie troszkę ostrzej pohamować, żeby tą rdzę, ten nalot korozji yy, wytrzeć po prostu. Także hamulce i przód, i tył rozbieramy, bo z tyłu również nie aż tak mocno jak z przodu, natomiast też już są naloty korozji, więc żeby to się nie pogłębiało, yy, no to trzeba sprawdzać zaciski. Takie przeglądy hamulców powinno się robić raz na pół roku, a najrzadziej raz na rok. Takie kompleksowe sprawdzenie układu hamulcowego. I to chyba by było wszystko. Aha, jeszcze czujnik. Z przodu w zderzaku luzem sobie lata czujnik parkowania. Na razie jeszcze nie wiemy, czy on wypadł, bo jest połamany, czy w środku jakiś koszyk mocujący jest połamany, pęknięty, czy go tam w ogóle nie ma. A to by trzeba było zdemontować albo zderzak, albo sam grill, może od góry. Proszę dać znać, czy z tym czujnikiem coś chce pan robić. A my działamy z tymi hamulcami. Okej, no to do usłyszenia, dziękuję.
Aha, proszę mi dać znać, czy olej z filtrami chce pan wymienić. Przypomnę, w lutym teraz mija rok, no i jest tam ponad dziesięć tysięcy kilometrów przejechane od ostatniej wymiany, więc trzeba by wymienić.